Albo jest do wymyślenia dosłownie w 5 sekund samodzielnie i kompletnie nie jest odkrywcza. I wiesz, i teraz może tak, może teraz tak się warto troszeczkę zastanowić, zrobić rachunek sumienia, bo jak to powiedział, tak, bo jak to powiedział Remigiusz M., że łatwo jest krytykować ten własny YouTube, a jak się nic do niego nie wnosi.
Żal.
Kurwa, ja przepraszam bardzo. Ja to wnoszę nawet dużo. Tylko, że, bo moim zdaniem w dzisiejszych czasach poprawności politycznej i demonetyzacji absolutnie wszędzie, gdzie się powie kurwa albo zajara się szluga na wizji, to moje vlogi na przykład są kompletną, kompletną opozycją do tego, co dzisiaj jest popularne i idę w kompletnie innym kierunku niż cała reszta i robię, a jestem prawie, że z całą pewnością mogę powiedzieć, że jestem <clears throat> jednym z obecnie najbardziej oryginalnych youtuberów. Znaczy, jeżeli mogę się nazwać youtuberem, bo w sumie nawet nie wiem, czy chcę, bo to jest po części obraźliwe w dzisiejszych czasach.
Wiesz, to, czy jak chcesz się identyfikować, prawda, z tą, prawda, z krają, no to nie jesteś.
Więc wiesz, no trudno dzisiaj o oryginalny content, to prawda, ale mi się na przykład moim zdaniem udało, no.
No tak. Wszystko. No na pewno, no, przynajmniej my jako, prawda, my staramy się robić coś awangardowego, tak?
No.
Że i <laughs> w sumie nas nie obchodzi to, że mamy ucięte zasięgi. Tylko po prostu, no, dla satysfakcji.
No. I wiedzą państwo, i na przykład kogo to obchodzi, że ktoś zrobił po raz setny jakiś kolejny odcineczek z tego samego, no tutaj nie chcę rzucać nazwami, ale to zrobię, <laughs> jak na przykład te kurwa waksy albo beksy, czemu w ogóle wszyscy są tacy podobni?
Pomyki.
Albo Ponk, albo kurwa Martin Stankiewicz, albo ja w sumie nie pamiętam już kurwa kto to jest, albo inni, bo już mówię, ja ich ani z mordy, ani z nazwy nie kojarzę, bo ja nie oglądam kompletnie czegoś takiego.
O. Tak, stopili się w jedno, stopili się w tłum.
No, tam jakiś kurwa Team X, nie? Wiadomo.
O nie, to ci influencerzy.
Tak.
<laughs>
No jest masakra kompletna po prostu i...
No, nie szanujemy, no po prostu my też zachęcamy, żebyście odeszli od tego i starali się może tutaj nie robić tutaj swojego konta i nie wrzucać, ale po prostu szukać tego, co wam serce dyktuje, tak?
No ale też problem może być taki, że w większości serce dyktuje dalej oglądanie takich gówien.
Chcemy to
Dlatego też.
No to już jego problem.
No to jest jego problem, owszem. Tylko że niestety do tego dochodzi jeszcze algorytm YouTube'a, który promuje takich zjebów. Dlaczego? Dlatego, bo oczywiście ręka rękę myje i tamci wstawiają taki content, jak to, kurwa, jak wstawiam każdy film na YouTubie, to jest taki dumny napisik, czy chcesz przeczytać wytyczne dla społeczności? A pierdolą mnie jakieś wytyczne dla społeczności. Ja tu, przepraszam, czy ja mam jakiś kontrakt z YouTube'em?
Nie, nikt nie.
Oni mi mają kazać, co ja mam wrzucać? YouTube to jest platforma, a nie wydawca, bo oni się w tym momencie zachowują, jakbym ja był jakąś częścią ich wydawnictwa i miał wydawać coś, co jest na ich modłę. YouTube jest platformą, tam może się znaleźć wszystko, oprócz prawdziwych zabójstw, tak, jak tam, czyli nie może być prawdziwej śmierci, nie może być nagości, nie może być tam, no i w sumie tych dwóch rzeczy tak naprawdę.
No niestety, no.
No, a już...
Ja kiedyś dostałem, tak sorry, że tu
I pedofilii nie może być. I dobra, i proste, no.
to ja kiedyś dostałem, prawda, taki list od YouTube'a, tam na maila. Mianowicie właśnie to, w sumie jeśli pamiętam dokładnie, co tam było napisane, ale to było też związane z jakimś paktem, który miałem zawrzeć, mimo że wtedy miałem chyba mniej niż 20 subów.
No. No,
Więc ja się pytam, dlaczego oni tak bardzo,
no ale o czym on traktował?
o czym on traktował? No poczekaj, bo ja nawet pamiętam, bo to też było jako komentarz, nie tylko jako mail, ale mogę to znaleźć w każdym...
Mhm.
No pamiętam, w którym to filmie było, więc za chwilę tutaj, prawda, mam nadzieję, że was nie zanudziliśmy tutaj.
Nie, myślę, że nie.
Jeszcze.
Powiem ci tak, jak ktoś dotrwał do obecnego momentu, to już dotrwa do końca filmu.
Myślę, że...
To prawdopodobne.
O, na przykład jest coś takiego. <laughs> Hej, chcesz może dostać partnerstwo? Zapraszam cię więc do sieci Freedom. Dostajesz partnerstwo, dostęp do kilku banków muzyki, z których możesz bez ograniczeń korzystać. Możesz zacząć zarabiać hajs, wypłata już od 1 centa.
Napisali hajs?
Tak, napisali hajs.
O, proszę bardzo.
Dostajesz ochronę przed copyrightami i wiele innych świetnych funkcji.
O, bo mnie to strasznie w ogóle uraża, jak ktoś, nie wiem, użyje 5 sekund mojego filmu w swoim filmie. Straszne kurwa rzeczy, naprawdę.
Zwłaszcza, że to, na przykład na Facebooku też był taki problem. Mieliśmy raz zamkniętą grupę i nie mogliśmy na przykład wrzucić
No z jakąś nutą popularną w tamtym czasie.
jakąś nutą po prostu filmu, nie? Takiego mini teledysku na przykład.
No, ale co tu jeszcze jest napisane? Jeżeli sieć przestanie ci odpowiadać, to możesz z niej w każdej chwili wyjść. No, wow.
Wow.
Jesteś zainteresowany?
To dzięki, że dają w ogóle wybór, że można się wycofać.
Sieć. Tak, w ogóle ten, który to zapostował, ma bardzo dziwną nazwę, no, bo bardzo długą. Się nazywa konto, z którego nerd odpowiada na komentarze, bo na głównym coś się czasami buguje.
Aha. Ty, może to fake ten e-mail?
Taka nazwa. Pewnie fake, ale mimo wszystko to nie odbiega od rzeczywistości, bo takie coś przychodzi.
No, więc <laughs> Nie no, to trochę, wiesz, to mogłeś na początku powiedzieć, że to fake, bo...
Tak. No.
Kurwa. No dobra. A jaką ty masz grupę krwi, słuchaj?
Ja mam ARH+.
A?
A co?
R.
<laughs> Tak nagle o grupie krwi.
Tak, tak jakoś z dupy. ARH+, dobra. To się this tool help us later. Tyle ci powiem.
A.
No, więc w każdym bądź razie, gówno, gówno, jeszcze raz gówno, Tony Sraki. Wchodzi sobie mały dzieciaczek na YouTube'a, patrzy, ja! <laughs> I kurwa, jakiś, no, o, patrzy, a tam Martin Strankiewicz.
O, dobra.
Kurwa, kolejny filmik. Kolejny filmik, te, codziennie napierdala, albo jak jakiś tam stół, czy w ogóle dla mnie to jest
A, Stu Games. O, Marcin Dupie.
Marcin Dubiel, jakiś, no, Seksmasterka, nowy filmik, zrobiła wow, no.
<laughs> To jest ja.
I takie są dzieciaki w dzisiejszych czasach, bo im tylko w głowie Fortnite i te inne, prawda?
Marcus Brownlee.
No.
<laughs> Znaczy, może to nie tutaj, ale...
Może nie tu, ale to już tak bardziej wow, bym powiedział.
Tak.
No.
No ale tak to jest, no.
No, więc to człowieku, to pokolenie musi wymrzeć, tyle ci powiem. To całe pokolenie musi wymrzeć, choć nie, no tak naprawdę to obawiam się, że będzie tylko gorzej, bo to pokolenie będzie rodziło takie dzieci ogółem i te dzieci będą jeszcze gorsze prawdopodobnie, bo będą wychowywane przez to pokolenie, więc że tak powiem, nie liczyłbym.
No rysuje się bardzo szaro z tego, co widać.
Tak, no. I żeby nie było, oczywiście nie wszyscy. My tu nie obwiniamy wszystkich. Ja sam najlepiej zdaję sobie sprawę, że wśród tego całego morza sraki są porządni twórcy i porządni YouTubowicze. Tak jak najlepszy przykład, ostatnio do żywych na YouTubie powrócił Ragnar, którego znacie lepiej jako Hatide Mngrmr, jakoś tam to szło.
Zalecamy.
W każdym bądź razie Ragnarok. Gościu, który przestał nagrywać, ojej, no już nie pamiętam, z rok temu? Prawie?
No tak mniej więcej, no.
Mniej więcej? No i ostatnio wrócił. I co? I zaczął nagrywać The Surge, tą grę tam, takie Dark Souls troszeczkę z egzoszkieletami i starego, dobrego Medievala dwójkę Total War'a na modzie tam, że Władca Pierścieni, no nie, że cała mapa jest Władcy Pierścieni. I co? No i go zaskoczyli widzowie bardzo pozytywnie, mimo tego, że rok go nie było, to od razu wszyscy się ucieszyli, że powrócił, założył sobie konto od razu, w sensie konto, fanpage'a na Facebooku, tak go tam doładowali, doboostowali go psychicznie i też ten, tam zrobił Patronite'a swojego, no bo tam, wiesz, no Patronite sam w sobie, jak ktoś chce dać darowiznę, to niech daje, kurwa, nie, ja nie bronię.
A no. Jałmużnę.
No, jałmużnę, jak ktoś chce na tacę, to niech daje, ja nie bronię w każdym bądź razie, więc ten, wiesz, tam, to jest youtuber starej daty, gość, który nie, kurwa, nie wstawia tony jakichś wyskakujących okienek, jakichś pojebanych nawiasów swojej kamerki i tych spraw, tylko robi oldschoolowe, stare, dobre let's playe ze swoim komentarzem i co?
Spokojnie. No.
No i przeszło i dalej działa, dalej zarabia sobie na tym, dorabia w zasadzie na tym YouTubie i bardzo został ochoczo powitany z powrotem. Więc są takie hermetyczne grupy widzów danych youtuberów, które są naprawdę w porządku.
Które czekają jak pies Odyseusza.
Natomiast tak, natomiast jest to mniejszość. Mniejszość, do której z dumą uważam, że należę.
No, masz się czym szczycić, prawda? Więc why not?
Au, no. I takie to są akcje w ogóle z tym YouTube'em, nie? Nie chcesz coś dodać na ten temat,
No, <laughs> wiesz, to żeby...
Anders?
No ja nie wiem, no tutaj prawda, to wszystko jest bardzo oczywiste, że są tacy, prawda, z reguły poniżej 100 tysięcy, czyli poniżej tej bariery, za którą się dostaje ten srebrny przycisk, chyba że teraz się jakoś inaczej to robi.
Za srebrny to chyba jest 100 tysięcy, nie?
No tak, jest 100 tysięcy, chyba że coś się zmieniło, o czym nie wiem, ale dobra.
A jest brązowy teraz, brązowy jest za 50.
Brązowy. A, no to akurat tutaj Ragnar przekroczył 50 chyba, więc powiem.
Ale ja nie wiem, czy on dostał, bo to chyba trzeba mieć jakąś osobną umowę, nie jestem pewny.
I... Aha. To...
Albo YouTube musi cię lubić, po prostu tyle ci powiem.
Ale no... <laughs> No tak, ale no niestety to trzeba szukać po prostu jak bursztynu. Po prostu trzeba wyszukiwać. To no niestety tak to już jest, ale wiesz, ja wciąż się cieszę, że właśnie są tacy, którzy naprawdę dbają o to, żeby ci, prawda, prowadzący którzy robią wszystko z pasji, żeby po prostu nadal utrzymywali się przy tej pasji, żeby nie zeszli, prawda, na psy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja temu osobiście, każdemu porządnemu youtuberowi tego życzę.
I tak. Tak.
No ale niestety, no nawet jeżeli część na te psy rzeczywiście nie schodzi, to jest również taka grupa, która po prostu na wskutek tego, że troszeczkę w ostatnich latach gaming na YouTubie został, oczywiście nie całkiem, ale tak w 30% wyparty przez Twitcha, gdzie teraz jest bardzo popularne. Znaczy to już tam od wielu lat wiadomo, blisko 10.
No tak, tylko
Ten Twitch jest bardzo popularny i ten cały streaming. Ja na przykład tego kompletnie nie rozumiem. Nie byłbym w stanie oglądać nikogo poza Blade Beliarem, <laughs> oczywiście.
tam light Boży.
Light Boży, no. Nie byłbym w stanie oglądać nikogo na streamie, bo live'y to jest kompletnie nie moja rzecz i mogę pokrótce powiedzieć swoją tezę na temat streamów, bo tak jak na YouTubie jest na YouTubie, tak na streamie próbujesz skupić się na grze, to nie możesz, bo rozprasza cię fakt, że chcesz porozmawiać ze swoim tam ulubionym youtuberem, który gra w tą grę. YouTuber nie może się skupić na grze, bo oczywiście non-stop mu czat napieprza, a jest albo donejcik, tak, no jeżeli to jest taki większy, większy streamer, no to oczywiście on nie odpowie na jakiś tam byle komentarz, musisz zapłacić kurwa 10 zł, żeby ci odpowiedział, tylko wtedy, bo inaczej to nie, inaczej to jesteś pizdą, człowieku, więc nie może się skupić na grze i tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi, czy chodzi o komentarz, czy chodzi o twórcy, czy chodzi o grę, czy chodzi o próbę porozumienia się z nim, która jest z góry bezsensowna, jeżeli nie masz pieniędzy.
Mm. Także jakiś donejcik wpłynął, prawda?
Albo nawet gdy to jest jakiś taki porządniejszy youtuber, tak, znaczy streamer, tak jak na przykład
Bungalow.
Bungo jest w porządku. Znaczy w ogóle do niego nie mam żadnych zastrzeżeń, ale powiem tak, ja bym za tym człowiekiem poszedł w ogień, bo to jest w porządku typ, naprawdę. YouTuber starej daty, a mega w porządku gość, ale za nim na Twitcha nie pójdę, niestety. Prędzej w ogień niż na Twitcha, tyle ci mogę powiedzieć. No. To jest kompletnie nie moja bajka.
No i przede wszystkim jeśli chodzi o te streamy, to one bardzo często też psują samą imersję oglądania, tak?
No to już tam właśnie przede wszystkim, że nie wiesz, na czym się skupić najbardziej, no.
No tak, przecież jak ci tu na dole pasek leci, po prawej ci pasek leci, jeszcze właśnie po prawej masz to okienko jakieś, cokolwiek na czymkolwiek po prostu.
Tak. Znaczy to też zależy tam, Kto jak naćpa tych okienek, ale w gruncie rzeczy nawet jeżeli jest to zminimalizowane do minimum, to i tak sam fakt, moim zdaniem, że taki streamer jest co chwila, co i rusz rozpraszany przez czaty, jest zdecydowanie przynajmniej dla mnie niepożądany.
100 warstw. Dużo, dużo mniej efektywnie wtedy się i gra, i ogląda.
No.
Więc ja też nie polecam streamów.
A teraz tak, bo ktoś by mógł jeszcze powiedzieć, że a na przykład jeżeli się ten streamer kompletnie nie patrzy na czat i się skupia na grze, to ja odpowiem na to w bardzo prosty sposób. To na chuj w ogóle te czaty tam są, na chuj jest na Twitchu, niech wchodzi na YouTube'a, bo przecież wychodzi na to jedno i to samo. Więc no. No i tyle na temat Twitcha i streamingu z mojej strony.
Au.
Ja premiery już pominę, bo to jest w ogóle kompletnie niepotrzebne.
Dobra, a znaczy premiery to... No premiery to akurat nie są aż tak inwazyjne, ale...
Czy masz wybór? Możesz obejrzeć, możesz nie obejrzeć, to prawda. Znaczy, ja nic do nich nie mam, ale wolę, gdyby ich nie było.
No tak. Normalnie.
No wolę normalnie. Na pewno tam wolę sobie sam coś obejrzeć, aniżeli tam z premierą, bo... Nie.
Znaczy wiesz, to co z premierą to akurat się tylko różni tym, że możesz na żywo tam oglądać ten czat, który jest...
Tak. Z innymi, no. I ewentualnie jeszcze youtuber, który nagrał ten film, ogląda z wami i coś tam pisze z wami, ale to jest to, <laughs> kurwa.
Tak. Ale to nic nie wnosi.
Mówię, co to jest za przyjemność?
To nic nie wnosi.
No.
Halo. Więc tak, więc premiery no są mniej inwazyjne, ale są jak piąte koło wozu dla YouTube'a, dla tej witryny.
No. No i tak.
Więc tak. I ile my tam już gadamy?
Z 37 minut.
No to już srogo, słuchaj.
No, więc my możemy kończyć też w sumie, bo już ja już się wyżyłem.
Myślę, że już się rozpowiedzieliśmy wystarczająco, mi się wydaje.
Bo
Zatem jak to już...
muszą też Państwo pamiętać, że ja jako ja jestem człowiekiem bardzo znerwicowanym i bardzo wkurwiającym się na wszystko, na cały świat, więc dla mnie to jest po prostu od czasu do czasu zdrowo wylać z siebie ten jad na coś, a na nic innego tak mi się dobrze tego jadu nie wylewa, jak właśnie na nasze internetowe community. Więc, bo jest też na co ten jad wylać, tyle wam powiem, nie?
Tak jest. Pewnie tam wybrana garstka dotrze do tego filmu i może nawet wyciągnie wnioski, ale to już zostawiamy wam do interpretacji.
Może. No i taka to sytuacja, Anders. Proszę ja ciebie, z tymi całymi YouTubami.
Tak.
No my się nie poddamy, tyle wam mogę powiedzieć.
Więc
My się nie poddamy, my będziemy walczyć i dalej robić swoje. I tyle z mojej strony.
tak jest, tak jest.
Będziemy... Co <laughs> prawda to mój pierwszy podcast w życiu, chyba nasz w ogóle pierwszy podcast w życiu, dla nas osobiście, więc dajcie znać, jak prawda wyszło.
Tak. No. Tak. Komentarze na ten temat mile widziane.
Są włączone, nie <laughs> to, że to jest wersja dla dzieci, gdzie są wyłączone, są włączone.
Są włączone. No. No. No i tyle z naszej strony. Mówił do was serdeczny Lisokomando i jeszcze serdeczniejszy Andrzej Ziejek.
Pozdrawiamy ogółem i szczegółem.
Oczywiście. Tak. I widzimy się już w następnym podcaście, gdzie to najprawdopodobniej porozmawiamy sobie już tak bardziej na kanwie vlogów o pieniądzu. Historycznie, geopolitycznie, te sprawy, standardowo. Tak więc kiedy? No jak najszybciej, tyle wam mogę powiedzieć. No, dobra.
No, postaramy się was utrzymać na duchu, prawda, w obliczu szalejącej pandemii.
No, także tyle z naszej strony, kłaniamy się nisko i do zobaczenia do następnych. Siemano!
Siems.